Proszę bardzo, nowy szmaciarski czajnik Marcelego, znaleziony w śmieciach.
Nie w śmieciach, tylko w domu w śmieciach.
Wszystkie... A, w domu w śmieciach, przepraszam. Wszystkie elementy plastikowe zostały usunięte i wrzucone, i wrzucone do kontenera na ten, na, na co?
Moim palcem, <laughs> jak się rozgrzałem. Bio.
Na bi, nie bio, na nie bio. I tu będzie zaraz powstała nadsanowa kawa. Muflon powie, że to e, kawa, kawę to ja codziennie piję nad sanem. No ale nie wszyscy tak mają. Patent od Marka Szymańskiego na tych przyponach stalowych.
Tylko trzeba opalić sobie ten plastik, bo przywiera do, do pancy.
Chwyć. Ale tylko trochę.
Przez chwilę.
Jakieś elemelki ćwierkają.
Ej, dobra, to jest już, trzeba wsypywać.
Co sypujesz? Kawę?
Co?
Kawę?
Nie, w oczy sobie dym na razie wsypałem.
A tam już wrze to to Marcin? Pokaż.
Jest chuj. Mam gejos, raczej no, koleżeńskie kubki, chciałem powiedzieć.
Uuu, pa, kubek myślisz, że ja nie mam? Woblerów mogę nie mieć, ale kubek mam, dostałem od
Wobleru mam dużo, to ci dam co nieco.
Nad wodą sto złotych, słyszysz?
Dostałem wczoraj w prezencie.
<laughs> Nad wodą sto złotych.
Marceli wczoraj miał urodziny, dzisiaj mam ja.
O, zobacz. Wędkarz z krwi i ości.
O!
Kubek jak ta lala. Mm.
Czekaj, metalurgiczny, właśnie może nie będę lał w te plastiki, w plastiki tutaj
No, bo jest taki
No nie.
tego, nie?
deko grubo, grubawy, także chwilę będzie trzymał.
Dawaj to nagle, Marceli. Będzie trzymał, daj. A i on taki przypinany był. Lewiatan, twój dobry partner.
Rapa, pa, pa, pa. Bodybuilding, szef.
Ja proszę parzoszkę.
Ile łyżeczek?
Dwie. Ja bym chciał miodem słodzoną.
Poczekaj, zaraz idę znajdę ul.
Dla mnie jedną taką. Takie łyżki jak do zupy, no
<laughs>
No bo to
okej.
Daj mu, niech ma chłopok.
jeszcze na święta będzie.
<coughs> Musi być kawa czarna i mocna.
Ale słodka.
Mam cukier.
Nie masz naprawdę miodu, a masz brązowy czy biały?
Ja?
No.
Poczekaj, pójdę w krzakach, będę brązowy robił. Poczekaj, nie no. No u mnie w domu się brązowym nie słodził, tamte barwniki są niezdrowe, dzieci uwielbiają biały i zajadają go łyżeczkami. Yy. I poczekaj, zaraz będzie brązowy.
Jest brązowy.
Ja, jest brązowy, no. Ile, Darek? Z słodką?
No taką jedną, no.
<laughs> Gdzie? Ja troszkę...
Ale jedną, tu już nie, nie poprawiaj.
Ja troszkę mniej.
Za późno.
<laughs> No dobra, mordo.
Szef ma przepis już tutaj. To musi zostać trochę cukru do karkówki.
Już nie dosypuj.
Kurna, do mnie nie syp już.
Przecież każdy ci powiedział po jednej, a ty tam nasrał jeszcze więcej.
Wiem, wiem. Ale była niepełna.
O.
Jak moje wykształcenie, <laughs> niepełne podstawowe.
<laughs> Daj Darkowi, że...
Ale wiem, jaka jest stolica Hiszpanii. <laughs>
Ja?
Jaka?
Jaka?
Barcelona. <laughs> Oj, biega.
Madryt. Gdzie ty żeś do szkoły nie chodził? Madryt.
Nie, to w Portugalii jest Madryt.
Tel Awiw jest tam w Hiszpanii.
Daj no ten.
Daj no się zabiło się.
A, a Pożysz zginął na wojnie w Czeczenii.
Czeczeni.
Proszę bardzo. Tylko to musi wrzeć, Marcin.
Ja to zimnym parze, to jest od razu kawa po turecku. I siedzę po turecku, kawa jest po turecku i wszystko jest po turecku.
Myślisz, że z tego pierwszego opalania już będzie dobra ta woda?
<laughs> Co to moja?
No nie gwizdka nie ma, no.
Yy, niedźwiedź zjadł. W nocy był gwizdek.
<laughs> Dla niedźwiedzia zrób trochę. Jakby coś tego chruśniemy wrzątkiem. No i co z tą kawą? Dawaj, bo...
Nie, no to się dymi z ogniska.
Skąd?
Musi... <laughs> Kątowni.
A tam chyba już tak, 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 tak wydawało dźwięki, jakby już się gotowało.
Myślisz?
No. O.
No zaraz.
To jak to teraz tam przechylisz, to ja nie wiem.
Tak.
Musisz sobie ręką. On już to już jest zimne, jak wyjmiesz do ognia.
Pokaż.
Poważnie, musisz sobie drugą na ten, no.
No tam za dno.
Nie uda ci się to jedną ręką. Jedną ręką to się może odlać. Weź, to nie tak, za tą końcówkę ciągnij do góry.
Ty masz końcówkę.
O tu, no, do góry ciągnij.
Ja nie za taką końcówkę ciągnąłem. W Dąbrowie byłem mistrzem.
W Dąbrowie im kawa smakowała. Ze śmietanką.
Ale oni mieli inne końcówki.
Aż chłopa zemdlił.
<laughs> Za dużo cukru dać, mówiłem. Albo za... No gdzie lejesz, no świnio jedna, no? No gdzie ty sikasz, no? Jak ty tak lejesz w kiblu, stary, to...
Darek, brakło ci wody.
Nie, nie mi brakło wody, <laughs> tylko połowę wylałeś.
Bo ja tu sprawdzałem, czy jest...
Na zewnątrz.
Poczekaj.
Parkinsona masz, ty. Nie no, bo wstanę, wkurzę się i wstanę w końcu.
Hajnego... Ja mam Hajnego Medina.
A mleczko?
Zaraz zrobię.
Nie ma, no jak można bez mleczka taką...
No my pijemy czarną. Czarny chleb i czarna kawa.
<laughs> Opętani samotnością, tak?
Tak.
<laughs>
Pokaż tą kawę.
Ciężko to było. Ja to mam kubek tutaj na tym.
Wymieszaj no mi jakim patykiem.
Może być ciepły kubek.
Proszę bardzo.
Mój jest dobry, patrz.
O, to ma porządnie.
O, on ma ten plus, że, że w ogóle się nie nagrzewa.
Będzie cukier ci skoczy. Daj no mi tym kołkiem, wymieszaj to to.
Mam łyżkę.
Wymieszaj mi kołkiem.